Halo, halo, witajcie serdecznie w kolejnym odcineczku. Tym razem będziemy się bić z pająkami. Jeżeli chcesz więcej takich walk, nie zapomnij zostawić kciuka w górę. Jeżeli będzie dużo kciuków w górę, na pewno zobaczymy się w kolejnym podobnym materiale. Tak, Lucky Bloki i pająki. Będzie aż 1000 pająków, tak więc to jest naprawdę bardzo dużo. No i słuchajcie, mamy tutaj oczywiście Lucky Bloki. Jest tutaj kilka Unlucky Bloków, no i kilka Lucky Bloków, które są bardzo szczęśliwe. Tak więc, no i a reszta to taka normalna. No dobra, słuchajcie, myślę, że będziemy mogli zaczynać. Mam nadzieję, że pokonamy tym razem pająki. Zombiaki już są pokonane, tak więc mam tutaj na sobie tylko taką oto zbroję, nawet bez butków i mieczyk żelazny, tak więc to nie jest dużo. No i z tym będę zaczynał, zobaczymy, czy uda mi się wygrać. Itemy mi nie będą znikać, tak więc chyba możemy lecieć. Jakie głupki! Co one mi tu robią? No jak mogą? Jak mogą? One oszukują. Nie, dobra, koniec. Ja myślałem, że... O nie, enchant. O nie, ja tam mam set 0 i teraz będą mnie pająki gonić. Tak więc, pajączku mój drogi, dobra, mam nadzieję, że mnie teraz nie widzą. O, proszę, dobra, zbieramy, zbieramy. O nie, królik jakiś. A! Ała! O nie, to ten... Spadaj, króliku, ty bunny, bunny, no czekaj, no, co robisz? Bunny hopuje jakoś, nie wiem. Dobra, poczekajcie, bo tutaj trochę się nie udało z tym. <laughs> Ta arena taka jest dzika, że tak powiem. Dobra, tak więc tutaj mamy kolejnego lucky Co? Co to jest? Wow! O kurde, dobra, mamy tutaj fajne rzeczy dosyć. No znowu królik! Odejdź, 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 no zostaw mnie, zostaw mnie. Tutaj mamy utrudnione, ponieważ jak widzicie, mamy pod spodem pustą przestrzeń, tak więc to będzie, nie będzie takie... Aj, spokojnie, spokojnie, dajcie mi spokój. Dobra, mamy strasznie dużo diaksów. O nie, no zbroja dla konia. Nie, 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 puść mnie, puść mnie, puść, puść. Mam coś innego? Nie no, książki, ale mi tam książki teraz nie są potrzebne. Nie, nie. Dobra, dam radę. Dam radę, dam radę, dam radę. No nie, nie dałem rady jednak. Słuchajcie. No nie, zostawcie mnie, czekajcie. No zostaw mnie! O, zbroja jakaś wypadła, ale to jakaś słabsza. Ua. Dobra, ty pająku, będziesz ginąć.
O nie, tu coś wypadło. Nie! Spokojnie, proszę mnie zostawić. Nie. No nie, dwa serduszka tylko. O, i zginąłem. Dobra, słuchajcie. Mamy tak naprawdę 5 żyć. Jeżeli zginę 5 razy, to znaczy, że przegrałem, ale dalej będziemy oczywiście grać, tak więc po prostu jak będzie 5 zginięć, to będzie oznaczać, że po prostu przegrałem i tyle. Weź mnie zostaw, zrobiłem coś ci, dobra. Już trochę pająków tutaj z zombiakami było na pewno o wiele łatwiej, to mogę przyznać. Spokojnie, pajączki. Na szczęście tutaj pająki nie chodzą tak sobie grupami, tak więc to też jest plus. Znaczy, no chodzą, no ale większość tam sobie stoi, bo one chyba mają mniejszy zasięg widzenia, coś mi się... Wow, ile książek, coś mi się wydaje. Tak więc... Oła! No nie, no jakiś tam... O, villager się ma. Dobra, spokojnie, my tu spokojnie. Wow! Nie, no serio, jedzenie na razie niby jest mi potrzebne w sumie, ale nie aż tak. Nie no, o, już drugie. A, dobra, spokojnie, spokojnie, zostaw mnie. Idź stąd! Nie, proszę wyjść. Proszę, ja cię tu nie zapraszałem. Gdzie cię niby zapraszałem? Niby na co? No właśnie na nic, tak więc proszę się odczepić ode mnie. Mamy tutaj nawet ender chesty, no widzicie. <clears throat> Tak więc jest słab. Wow, tutaj się coś jara. No spokojnie, no zostaw ty mnie. Ała, ała. Dobra, zobaczymy jeszcze, jak będziesz coś chciał. Dobra, no ale po co ty? Wiesz dobrze, że zginiesz. Wiesz dobrze, że zginiesz. Zginiesz! Marnie, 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 marnie. No zostaw mnie, no. No poczekaj, no. No i mi chociaż jedno... Wow, ile co tam wypadło. Dobra, tutaj też nic fajnego, ten mieczyk by się, bo mówiliście, że on jest bardzo dobry, a ja go w ogóle nie... O, konik! Ja w ogóle go nie używałem. Oła, oła. Dobra, no. Spokojnie! Dam <laughs> trzecie zginięcie już, albo czwarte nawet. A, dobra, trzeba to jakoś inaczej rozwiązać. Dobra, mamy tutaj na razie jedzenie. Wow, TNT! A! Ha, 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 jakie słabiaki. O, ty... Co tam? Co? Tam chyba mieczyk ten wypadł dobry. Proszę się odsunąć. Rozejść się. Co za zgromadzenie. Nie. Gdzie to jest teraz ta dziurka? No nie. Teraz to był czwarty czy piąty teraz? Co to za potki? <gasps> Lucky Potion. Zostaw mnie, ja tu Lucky Potiona będę pił. O! Ja myślałem, że to do picia jest. O nie! Co ja zrobiłem? To było unlucky. Well, that is your problem. Co mój problem? Niby? Dlaczego jest to mój problem? Co to ma być? O, studnia, siemanko. Fajna, fajna studnia, nie powiem. Co tam było? Lucky co?
Weź się odwal, no. Ja nie wiem, co ja im zrobiłem takiego, że się czepiają. Całe życie się czepiają. Wow, wow! TNT, TNT! Odpalicie się? Jej! O! Dobra. To nie było zamierzone. Yeah! Dobra, co ty tu masz? Hero Villager akurat. Dobra, słuchajcie. Czyli według mnie, według moich obliczeń 5 razy już zginęliśmy. Tak więc, według mnie już przegrałem, ale walczymy dalej, zobaczymy, ile zginięć możecie policzyć. Wow, od tej pory nie będę już liczył zginięć. Wy może... Co to mi tu się... Nie! O nie, to nie tak miało być. To nie tak miało być. Dobra, mamy tutaj tak w ogóle diaksy, ale nie mam drewna. To jest problem, prawda? Gdzieś tutaj... Nie! <laughs> Nie, dlaczego tak? Życie jest niemiłe. Życie jest niemiłe i będę się palił, i palił, i palił. A mam miecz, to mogę sobie... No dobra. <clears throat> Dobra. Koniec z tym. Tutaj mam pierwszy lucky block, nie, dobra. Ten, to będzie dobry, nie, jednak nie. Ten, nie. Ten, nie. Ten też nie. Ten, nie. Ten nie. Ten, wow, wow, wow. No odczep się. Proszę mi tutaj, tu jest fajne, jest... Jeju, ja już mam pełne kół. To nie powinno tak się skończyć. O, na pewno nie. Dobra, poczekajcie, uciekniemy sobie tutaj na razie. O kurde! Chociaż to jest nawet dobry pomysł, żeby tak sobie uciec tutaj. No, puść ty mnie! Auć, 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 auć. Mua. Proszę odejść, rozejść się, już mówiłem. Kurczę, ja mogłem tak wcześniej zrobić, nie? No właśnie, nie zrobiłem, no jestem głupi, jestem głupi, jestem głupi, no ale co poradzić? Nic na głupoty się nie poradzi. Już mi się mieczyk kończy, no nie, mam jeszcze ten na szczęście. O wiele słabszy, ale jednak zawsze lepiej taki niż żaden. Dobra, lecimy dalej. Uuu, mamy tutaj... Uuu, i tutaj zestaw redstone'owy. Uuu! <coughs> To jest to, czego potrzebowałem teraz. No nie, teraz będą się jakieś śmieci tutaj zbierać i nie będę mógł podnieść tej zbroi, tak? Tak się nie chcę bawić. Naprawdę tak się w ogóle nie chcę bawić. No ile tego tu będzie? Po co mi te płytki jakieś? Nie no, klik, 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 klik. O, właśnie to chciałem. Proszę zejść stąd. Protection 3, no proszę. O, i klata też będzie trzeba wymienić. Okej, dobra, o nie, tutaj są te. Spokojnie, no. Pająku tam.
Ała. No weź się O nie, no i mieczek mi się skończył. Mam tutaj TNT za to. Tutaj gdzieś, oj, o nie, to myślałem, że to kill off. Nie, nie, no nie! Tylko nie to. O nie. Kilofa nie wziąłem, tego mam, no ale ten to mi niepotrzebny. No i co, utopię się teraz, tak? I będę utopkiem. No dobra, zobaczymy jeszcze. Zobaczymy. Co już, idziesz do mnie? Idziesz do mnie? Bo co, bo już się topię, to już teraz co, łatwy kąsek? No najlepiej, oczywiście, dobra. A i tutaj też nic nie ma. Klata, ale mam klatę już. Czy to koń się... Co to? Jakieś dźwięki. O, siemanko. Jakieś dźwięki dziwne. O, exp! Też jest fajnie. Dobra, tutaj nie. Tutaj też nie. Tutaj też nic ciekawego. Co to jest? Łuk. No dobra, może to jest jakiś fajny łuk. Infinity, dobra, ale ja nie mam nawet jednej strzały głupiej. Tak więc to jest słabo trochę z tym. Tutaj co mamy? Wędkę. O, creeper. Creeper, no przecież ja nie chciałem z tobą się bić, tylko... Zaraz w ogóle... Spokojnie, spokojnie, no spokojnie. Creeper, wybuchaj. Bum! Yeah! Dobra, myślę, że tutaj już wygrałem. Na luziku tutaj wygrana jest. Nie no dobra, przegrałem. Przegrałem, bo miałem więcej niż 5 zginięć. Aczkolwiek nie wszystkie były od pająków. Tak więc, nie wiem, możecie policzyć teraz, ile było od pająków, <coughs> a ile od czegoś innego, czegoś na przykład z Lucky Bloków. Bo sam nie wiem, ile już tego nawet było. Dobra, czekajcie. Tak, tu jednak nie było. Dobra, chyba zabiliśmy wszystkie pająki. Też tam jeszcze jeden jest. No i było nawet, powiem, niby zginęliśmy więcej razy, ale było nawet, powiem wam, tak nawet łatwo. Nie spodziewałem się, że na początku tak w ogóle one sobie będą przechodzić górą. Że wiecie, że po tym szkle, a one jednak postanowiły tak sobie pójść. W ogóle patrzcie, jaki wielki slime! O Boże, ty gigancie, takie kiedyś się respiły w Alfie, tak więc... Ła, no co mnie bijesz, co mnie bijesz? Tak więc można było takie gigantyczne slimy spotkać. W ogóle mówiłem to w którejś ciekawostce. Siema. No, tak więc, słuchajcie, teraz była bitwa o wiele łatwiejsza, wiecie, ja bym wygrał od razu bez zginięcia, ale po co, wiecie o co chodzi, tu trzeba... No dobra, nie wygrałbym, ale i tak było fajnie. I tak by... Tutaj wiedźma się śmieje ze mnie, co to ma być? No, dobra. Słuchajcie, jeżeli się podobało, nie zapomnij zostawić kciuka w górę. Tak więc, papatki, papa, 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 papa.